Chodecka 1, klatka druga.
Dwa zręby osiedlowe po modernizacji przez Eseno.
Które będą wymieniane.
Tak, dokładnie. To jest druga klatka, a byliśmy chwilę temu w pierwszej klatce.
Sterowanie jest nowe.
No. Widoczki na osiedle Bródno. Tam trochę dalej budują metro, chociaż to nie widać, ale i tak Kondratowicza jest rozkopany przez budowę metra.
Mhm.
Jeszcze się można przejść na Łapieszyńską 15, 17. Tam może będą tradycje, chociaż nie wiem, ale można sprawdzić.
A.
Nie, no spokojnie.
Nie wiem, ktoś trzecie wcisnął.
Siema.
Siemanko. Ktoś tu trzecie wcisnął.
Lol. Trudno. Nie no, ZREMB jedzie wolno. Drugi chyba też.
Przeróbki z odważników.
No, może niekoniecznie przeróbkę z odważników, ale i tak na Bródnie w niektórych blokach się zdarza, że są hybrydy, tradycje, ale większość bloków to ma licencję. Co jest, kurde? <laughs> Ktoś piętro numer 3 kliknął, a tym...
Albo po prostu tak się świeci.
Albo tymczasowo nie wiem, o co tu chodzi.
Zobaczymy, co się stanie, jak wciskam. O! Zgasło. Już myślałem, że można kasować.